Rozumiesz rewolucję, która
Jak w ogóle panu ten koncert, ten pomysł na Solidarność z Białorusią?
Właśnie gramy cały czas koncerty takie, bo no, jest taki czas, nie? Jest, jest czas, gdzie jest po prostu zagrożenie, nie? Dla, dla wolności na, na Ukrainie i dlatego trzeba po prostu wspierać. A z mojej strony, my chcemy, z naszej strony chcemy, chcemy pokazać ludziom w Polsce, że jest to ważna rzecz, że to, że mamy wolność, to nie jest taka rzecz naturalna, nie? Bo o tą wolność walczyli nasi dziadowie, nasi ojcowie. I każde pokolenie musi walczyć o, o, swoje, o swoją wolność, nie? Także to jest naprawdę ważna rzecz, żeby wspierać. I jeszcze jest jedna rzecz, żeby przez takie koncerty trochę odrywać ludzi od telewizora, w którym, w którym siedzą, właśnie pokazać im, że jest to, to inne życie.
Co pan sądzi o tych wydarzeniach, co teraz są w Ukrainie? Znowu separatyści chcą zabrać tam jakąś część e, Ukrainy.
Najgorsze to jest ta, to, co mówił, to, co mówił Lenin, nie? Że my nie szukamy prawdy, my tworzymy prawdę, nie? Putin tworzy prawdę dla swoich ludzi, która jest kłamstwem totalnym, nie? Wiele ludzi w to wierzy i wydaje się, że, e, że ci ludzie, którzy... Oczywiście jest wiele ludzi na po prostu za, za pieniądze, nie? A najgorsze to jest to dla mnie, że teraz jest taki jakby antymajdan, nie? Że oni się ubrali w szaty Majdanu, bo wyglądają tak, tak samo, ale to nie jest Majdan, nie? I to jest właśnie, diabeł zawsze się wstroi yy, w szaty Pana Boga, nie? I to jest zawsze taki właśnie mechanizm tego, tego kłamstwa. Ale ja wierzę w to, że Ukraina nie da się rozerwać i, i że będzie jednym państwem.